No gdzie się wpierdala?
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo. Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Duży. No to niech będzie. Jasne.
Dzień dobry, witam serdecznie. Numer jedenaście będzie.
Mandat daję.
Proszę pana, oszczędności życia przywiozłem.
Jasne, rozumiem.
Nie stać mnie już na paliwo, więc płacę tym, co mam. Ceny do góry idą.
Mam tylko pytanie, żeby z odkurzacza skorzystać, to trzeba jakiś żeton tutaj wykupić, tak?
Drogie paliwo, człowiek pieniędzy nie ma. Ja biedny nawet z nazwiska. Odkopałem oszczędności życia. Trzeba dojechać jakoś do domu.
Dwunastka. Flota.
Ja już zapłaciłem na, na, na odkurzacz. Tak, tak.
Dzień dobry. I jedenastka. I fakturka będzie. Nie, za siedemdziesiąt dwa Skoda Fabia granatowa, w białym dachem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę wyłączyć kamerę, bo nie ma pan...
Ja nie filmuję pani, tylko pieniądze swoje, wie pani?
Ale nie ma pan prawa u nas. Proszę wyłączyć lub proszę zabrać pieniądze.
No to wezwie pani policję, no. Wzywa pani policję, ja filmuję swoje pieniądze. Mogę przełączyć na siebie.
E, proszę pana, proszę wyłączyć kamerę. Nie ma pan prawa.
To jaki ma pani problem? Czy pani mnie dyskryminuje?
Ja nie wiem, czy pan filmuje pieniądze, czy nas.
Proszę pani, Skierowaną mam kamerę na pieniądze.
My sobie Nie życzymy i, i nie ma, nie ma, jest zakaz zresztą filmowania na stacji.
A jeżeli... Dobrze, proszę pani, niech pani się nie denerwuje, złość piękności szkodzi.
Nie, ja tylko, ja tylko panu mówię. Jeśli pan chce być obsłużony, to bardzo proszę.
Chciałbym zostać obsłużony. Jak to jak, jeśli chcę być obsłużony? Zatankowałem paliwo, moim obowiązkiem jest zapłacić.
Tak, tak. I bardzo proszę wyłączyć kamerę. Nie ma pan obowiązku nagrywania nas.
Więc płacę. Dokumentuję, proszę pani, jestem dziennikarzem telewizji H W D P, która chce wam dać prawdę i w tej chwili właśnie protestuje przeciwko podwyżkom notorycznym cen.
A skonsultowaliśmy to.
To, co robi z nami rząd i koncern Orlen, jest to skandalem.
Dobrze, proszę mi tylko y, zapewnić, że pan nie filmuje y, mnie.
Nie. Nie, tak, zapewniam panią.
Bo ja moją tożsamość i nie ma pan obowiązku mnie.
Zapewniam panią, na żywo lecimy, na żywo lecimy w telewizji H W D P T V dwadzieścia cztery, która chce wam dać prawdę, prawdę.
Dobrze, proszę podejść i zobacz, czy pan y, nie filmuje.
I może pani na żywo na Facebooku zobaczyć, że lecimy na żywo i pani nie filmuje. Nie mam personalnie nic do pani, tylko po prostu spontanicznie wykopałem oszczędności życia
Dobrze, ja muszę skonsultować to w takim razie z moim przełożonym,
Dwunastka.
i przyszedłem zapłacić.
żeby nie było, że...
Duży kilometr.
Pan nagrywa pieniądze.
Dobra. Eee, znaczy jeszcze raz próbuję.
E, ja mam tylko pytanie takie merytoryczne.
Ewentualnie, jeżeli może pani zatrzymać, ja pójdę kilometry zrobić.
Pan
Bo muszę wbijać, bo możliwe, że kilometry za dużo.
groszami e, twierdzi, że jest z telewizji i nagrywa. Czy e, w związku z tym nie ma prawa nagrywać, tak?
Eee, szóstka.
Mhm.
Paragon. Eee, no i dzięki.
Ja nie nagrywam, proszę pani. Ja transmituję na żywo.
E, pan twierdzi, że nagrywa pieniądze.
Transmituję na żywo.
Nie, no rozumiem. Ja muszę mieć... A czy jeśli to musi mieć yy, zezwolenie? Dobrze, dobrze. W porządku. Dobrze.
Moim zezwoleniem jest wyższa konieczność społeczna.
Dobrze, dobrze, rozumiem, co pan mówi.
A jeżeli coś się nie zgadza, to bardzo proszę pozwać mnie do sądu.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Proszę pana, jeśli ma pan zezwolenie Orlenu na filmowanie e, tego...
A Orlen ma zezwolenie narodu polskiego na notoryczne podnoszenie cen bez normalności?
E, proszę pana, ja tylko panu przekazuję informację, czy ma pan...
Jakie są podstawy do tego, żeby notorycznie rosły ceny? Macacie tak Polaków po prostu.
Ale to nie do mnie, przepraszam bardzo, tylko do, proszę do Orlenu zwrócić to pytanie.
Nie, do pani nie mam nic personalnie, życzę pani miłego dnia personalnie.
Ja jestem tylko pracownikiem.
Proszę pani, czuję się dyskryminowany w tej chwili, że nie chce pani mnie y, obsłużyć.
E, własnością, czy może pan mi dać skończyć? Bo ja pana wysłuchałam.
Proszę bardzo.
Ponieważ własnością jest Orlen, tak, stacja.
Ale własnością są moje pieniądze.
Ja jestem tylko pracownikiem. Jeszcze raz tłumaczę.
Chciałbym, żeby się zarejestrowało, czy dobrze będą policzone, bo to oszczędności mojego życia.
Tak, cokolwiek, co jest nagrywane, musi mieć zgodę Orlenu.
Tak?
Dopóki nie mam zgody, nie mogę e, jakby z panem
Eee, ketchup i musztarda.
Czy, czyli pani mnie dyskryminuje?
dyskutować. Ja pana nie dyskryminuję, tylko ja proszę, żeby pan wyłączył kamerę lub okazał mi zgodę, lub okazał mi zgodę
Pani Małgorzata, godzina piętnasta dwadzieścia osiem.
Orlenu na filmowanie tego.
Orlen też nie ma zgody narodu polskiego na notoryczne podnoszenie cen. Nie jest to niczym spowodowane, jest to po prostu draństwo. To, co robi kor- koncern
Siódemka.
Ale to nie do mnie chyba, prawda?
Orlen. Jasne, ja, pa- ja przyjdę do pani tylko zapłacić.
Dlatego ja proszę o wyłączenie kamery, bo nie ma pan zgody.
Kabanos kupiłem.
Jeśli pan nie ma zgody, ja nie mogę e, z panem tutaj rozmawiać.
Nie, po prostu pani nie chce mnie obsłużyć, bo nie chce się pani liczyć pieniędzy.
Jeśli pan nie... Nie, ja pana chcę obsłużyć, tylko proszę pana o zezwolenie na filmowanie.
Moim zezwoleniem jest y, prawo prasowe.
Zezwolenie od Orlenu, bo to jest własność Orlenu, ja tylko pilnuję tej własności, tak?
Każdy może tutaj wejść. Nie upubliczniam pani wizerunku.
Tak jak pracownicy.
Filmuję tylko pieniądze.
Ja jeszcze raz panu tłumaczę. Ja mam informację od mojego przełożonego.
No dobrze, to będę tutaj czekał do zamknięcia. Wzywajcie patrol policji, róbcie co chcecie. A ja czuję się w tej chwili dyskryminowany.
E, pan nie chce wyłączyć kamery.
A ja też nie, nie jestem, proszę pani, własnością Orlenu. I dlaczego tutaj są kamery i mnie nagrywają?
Pan nie chce wyłączyć kamery. I nie okazał mi żadnego zezwolenia Orlenu.
Moim zezwoleniem jest prawo prasowe. Jestem dziennikarzem telewizji Chcę wam dać prawdę T V dwadzieścia cztery i filmuję bardzo ważne.
Z jakiej telewizji pan jest?
Z telewizji H W D P kropka T V dwadzieścia cztery.
Telewizja H W, H, P, Boże.
H W D P.
H W, przepraszam.
Może prościej będzie Chcę wam dać prawdę.
H W D P.
Facebook. Piotr Biedka, wybraniec, kłaniam się.
Co to jest H W D P?
Chcę wam dać prawdę.
Hmm?
Chcę wam dać prawdę.
Chcę wam dać prawdę.
Piotr Biedka, wybraniec, kłaniam się nisko.
Dobrze, czy ja mam y, wezwać policję? Bo nie wiem, bo...
E, tak, jedna złotówka
Dobrze.
A do czego wzywać policję?
Bo ja muszę mieć tak.
czterdzieści pięć, znaczy czterdzieści pięć centów, jedna złotówka.
Ochrona czy policja? Bo nie wiem.
Mamy takie żetony po pięć złotych.
Czyli pani będzie wzywać policję na mnie?
Dobrze.
Eee, pani będzie wzywać na mnie policję?
Dziękuję.
Eee, dlatego, że chcę zapłacić?
A na odkurzacz też? Ile?
I też tak jest, że
cztery złote sześć
Proszę mi nie robić zdjęć, bo pan nie ma do tego prawa.
Już zrobiłem, proszę pani, jako do...
Proszę pana, ja chronię swoją...
Tak, ale to nie będzie upubliczniane.
Jest ochrona danych osób. Nie, proszę pana, proszę wyłączyć.
Teraz zrobiłem pani zdjęcie i będzie to dowodem w sąd, do sądu takim, że będzie to dowodem do sądu takim, że będzie...
Proszę pana, ale jakim prawem pan mi robi zdjęcie? Proszę mi pokazać prawo na to. Proszę pana w takim razie dowód.
A niech się pani nie denerwuje. Będzie to dowodem do sądu, że pani mnie zdyskryminowała.
Nie, proszę pana dowód, bo w tej chwili pan mnie bez mojego zezwolenia filmuje i pan robi mi zdjęcia.
Nie muszę mieć na, na to zezwolenia.
Ja sobie nie życzę, żeby pan mi robił zdjęcie.
Ja też nie, to wyłączcie kamery, tutaj są. O, tutaj są kamery, wyłączcie je, też sobie nie życzę.
Są kamery, proszę pana. I proszę mi nie robić zdjęć, bo ja sobie tego nie życzę.
Tutaj też są. Nie robię pani zdjęć, właśnie zachowuję się kulturalnie, bo nie chcę pani wizerunku upubliczniać.
Nie, jest pan niekulturalny, bo ja sobie nie wyrażam zgody, a pan łamie moje prawa jako obywatela.
Hmm. A dlaczego wszystkich, dlaczego wszystkich obsługujecie, a mnie nie chcecie?
Pan, moje. Jeśli ma pan coś do Orlenu, to proszę się pisemnie zwrócić do Orlenu.
Dlaczego wszystkich obsługujecie, a nie, mnie nie?
Dlatego, że pan ma włączoną kamerę, a ja nie mogę.
Nie, mam włączony telefon.
Nie, jest prawo, które mówi, jeśli pan chce nagrywać, to proszę się zwrócić do Orlenu i mieć zezwolenie Orlenu.
Jakie? Proszę podać podstawę prawną. Podstawę prawną poproszę. Jesteśmy Orlen Lazurowa.
Dobrze, to sobie zaczekamy na ochronę.
Pewnie, zaczekamy sobie. Może ktoś przyjedzie mnie wspierać.
Постоянно без пины там было табло.
Faktura. Tak.
Prowokacja, oczywiście.
Dobra.
No bo pieniądze są, to nie można.
Tak, dzięki.
Pani mnie w tej chwili zdyskryminowała, proszę pani.
Proszę pana, pan moje prawo również.
Wchodzę, proszę pani, ja wchodzę na różne stacje i też filmuję nie, i nie ma z tym żadnego problemu.
Ja nie będę z panem dyskutować, czekamy na ochronę.
Pani przeraziła się po prostu pieniędzmi.
Ja panu powiedziałam, jakie są prawa moje i proszę to uszanować. Jeśli pan tego nie szanuje i pan dalej robi moje prawo, moje, ja mówię o moim prawie.
A jakie są nasze prawa Polaków? Ale przecież pani prawo żadne nie zostało złamane.
Jako człowieka. Nie robi pan mi zdjęcia wbrew mojej woli.
Tak, zrobiłem zdjęcia do sądu.
Nie szanuje pan mojej tożsamości.
Nie upublicznię ich. Szanuję.
A skąd ja mogę wiedzieć?
Pani też może.
A skąd ja mogę wiedzieć?
No, jeżeli upublicznię, to wtedy pani mnie pozwie.
A skąd ja mogę wiedzieć?
A skąd ja mogę wiedzieć, że Orlen, który nagrywa teraz, nie, na, nie upubliczni tego?
A to proszę się do Orlenu zwrócić, jak ma pan do niego pytanie.
Nie chcę z panią się wdawać w dyskusję.
No więc właśnie, no więc o to przeciwko słowu.
Proszę policzyć pieniądze, ja sobie grzecznie odejdę.
Nie, jak pan wyłączy kamerę, ja zacznę liczyć pieniądze.
Traci pani mój czas i teraz
I mój pan również traci, bo ja mam naprawdę dużo roboty.
Myjnie w standardzie.
ogranicza pani moje wolności i swobody.
I pan również ogranicza moją wolność w tym momencie.
Nie, proszę pani.
Robiąc mi zdjęcia,
Nie, ponieważ ja filmuję pieniądze.
wyłączy pan kamerę i ja będę obsługiwać. Nie ma pan prawa kręcić bez zezwolenia Orlenu.
Pani ma obowiązek obsłużyć mnie. Towar, który jest towar, który jest yy, na wierzchu, musi zostać sprzedany.
Oczywiście i mówię do pana, co? Tak, a pan ma obowiązek wyłączyć kamerę w sklepie.
Nie może pani mi go nie sprzedać. Poza tym blokuje tam jeden z dystrybutorów. Chciałbym odjechać, jechać do domu, zjeść obiad.
Ma pan obowiązek wyłączyć kamerę. Jeszcze raz powtarzam.
Pani ma obowiązek mnie obsłużyć i mamy impas.
A pan ma obowiązek wyłączyć kamerę i ja pana obsłużę.
Myślę, że wie pani co? Fajnie byłoby, żeby większość Polaków tak płaciła groszami. Może wtedy by to coś dało. I co zrobicie, jak tu przyjechałoby sto osób?
Ale nie dyskutuję z panem. Nie dyskutuję z panem.
Nie dyskutuję pani z panem.
Czekamy na ochronę. Wyłączy pan kamerę, obsłużymy pana prawidłowo.
Nie wyłączę, proszę pani, ponieważ jest to dowód mój. Publikuję to, dla ludzi jest to konieczność społeczna. Jak je, jeżeli, jeżeli naruszam jakieś prawa, ale ja pani nie publikuję, czy pani da sobie...
Ale ja sobie nie życzę, żeby pan publikował mnie. Jeszcze raz mówię. Robił mi pan zdjęcie i za to, za to ja pana pozwę.
Proszę pa...
Ja poproszę od pana dane.
Dobrze, niech pani mnie pozwie. Tak, na pewno. Na sto procent.
No, a, a jakim prawem pan moją tożsamość yy, fotografuje?
Mogę, proszę pani, niech pani...
Jakim prawem?
Pani jest pracownikiem tutaj, naruszyła pani moje dobra, społe- do, dobra osobiste i sfilmowałem to do sądu, żeby podać, kto moje dobra osobiste naruszył.
No i ja nie naruszyłam, to pan naruszył w tym momencie moje. Ja również prawo znam. Ja również swoje prawa znam. I pan naruszył, robiąc mi zdjęcie.
Dobrze, więc spotkamy się w sądzie. Bardzo chętnie. Pani teraz ogranicza moje swobody wolnościowe i nie chce pani przyjąć ode mnie płatniczego środku, formy płatności w Polsce.
Ja powiedziałam, proszę wyłączyć kamerę lub dać mi zezwolenie Orlenu na filmowanie.
Tak, ósemka.
Jeśli będzie, proszę bardzo.
Paragon.
E, gdzie jest Basiu?
Jeszcze paczkę Rothmansa czerwoną.
No.
Zenek czy krótki?
Niech przyjadą, bo to...
Nie mam do pani nic prywatnie, po prostu chciałem, na, na, chciałem zapłacić za paliwo, dlatego nie filmuję pani, ale proszę pani, zobaczcie, ja mam tu kamerę, patrz, patrzy pani, tu jest, tylko
A ja też, ja też chcę pana obsłużyć, prosząc pana o wyłączenie kamery. Ale jeszcze
dwieście sześćdziesiąt
pieniądze.
raz tłumaczę,
pięć złotych osiemdziesiąt pięć groszy.
Czy teraz pani mnie obsłuży?
na filmowanie musi pan mieć zgodę Orlenu.
Ale czego, pieniędzy?
Tak, wszystkiego.
Myli się pani.
Proszę pana, wszystkiego. Ja panu przedstawiłam prawo mojego przełożonego, który mi jasno i klarownie powiedział. Ja niestety...
To niech przyjedzie pani przełożony, policzy te pieniądze. Pani przełożony nie ma notorycznie, nie ma prawa notorycznie podnosić cen w Polsce.
Tak, jak pan wyłączy kamerę, jak najbardziej.
Nie jest to niczym spowodowane.
Ale to nie, proszę pana, moim przełożonym jest prowadzący.
My nie chcemy pracować za miskę ryżu.
A jeśli ma pan problem z Orlenem, to proszę się do niego zgłosić i proszę wziąć zezwolenie na filmowanie.
Nie mam.
I ja wtedy nie mam nic przeciwko.
Dobrze, więc wystąpię z takim zezwoleniem, ale teraz poproszę policzyć pieniądze, bo chciałbym odjechać do domu, zjeść obiad.
Proszę uszanować moje prawa również i nie robić mi zdjęć. Ja również chciałabym iść do swoich obowiązków. Ja pana proszę, jak pan wyłączy, proszę bardzo.
Nie filmuję pani, nie upubliczniam pani wizerunku, nie ma się pani co spinać.
Ale na jakiekolwiek filmowanie na stacji Orlen musi być zezwolenie.
To proszę, niech stacja Orlen wytoczy mi proces. Pani nie jest sędzią, pani obowiązkiem jest obsłużyć klienta. Na podstawie bodaj artykułu sto trzydziestego piątego i nie ma pani prawa nie, nie od, odmawiać tego.
Na podstawie artykułu, proszę pana, mojej umowy nie mam prawa panu pozwolić na to, żeby pan filmował.
Nie filmuję pani, nie upubliczniam pani wizerunku, filmuję pieniądze moje, żeby nie zginęły oszczędności mojego życia.
Ale filmuje pan bez zezwolenia. Tłumaczę panu po raz który. No to musi pan płacić aplikacją, co? Hmm? A co się stało? No, przepraszam, Karolcia, albo pan wstanie.
Czyli pani mnie nie, nie chce mnie pani obsłużyć?
Potwierdzenie?
Pani Małgorzata nie chce mnie obsłużyć. Witam was bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Znajduję się na jednej ze stacji Orlen na Lazurowej. Widzimy, jaki cyrk ma miejsce. Zostałem właśnie zdyskryminowany, mimo że nie chcę naruszać dóbr tej pani, nie chcę z nią wchodzić w żadne, w żadne spory, w żadne kłótnie, filmuję tylko swoje pieniądze. Pani odmawia obsłużenia mnie, ponieważ grosze śmierdzą. My za grosze pracujemy, a musimy płacić ciężkie pieniądze za paliwo, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że da Wam to do myślenia.
Dzień dobry, siódemka.
Paragon, faktura?
Paragon.
sto osiemdziesiąt pięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy.
Karta.
Potwierdzenie?
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia. Wie pani, to ja tym towarem trochę pójdę. No nie mam ochoty słuchać się.
Nie wiem, czy czterdzieści jestem na stacji Orlen Lazurowa.
Pani sobie teraz, drodzy Państwo, odeszła i zdyskryminowała mnie, nie chce przyjąć ode mnie polskiego środka płatniczego. Oszczędności mojego życia wydaję na te paliwo, jeżdżę busem, który notorycznie pije tyle paliwa, że już nie daje rady. Słabo zarabiam, zarabiam w groszach, w groszach przyszedłem zapłacić. Pani mnie dyskryminuje i nie chce, nie chce przyjąć ode mnie prawnego płatniczego środka, który jest w obrocie polskim. Nie rozumiem sytuacji. Czuję się zdyskryminowany.
Za paliwo też? dwanaście. Bardzo poproszę. Paragon?